Hej, hej, witam Cię na kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj będziesz potrzebować dwóch hantelków, ewentualnie też możemy pracować sobie z ciężarem własnego ciała, to już zależy od Ciebie. Także zabieraj swoją matę i lecimy. Zaczynamy sobie od pozycji klęku podpartego i lecimy krowa kot. Zaokrąglamy plecy, podwijamy ogon i uwypuklamy tutaj głowa i miednica wychodzą nam do góry. Spokojnie, głęboko sobie tutaj oddychasz. I wróć neutralnie ułożony kręgosłup i zacznij wykonywać koła grzbietem. Najpierw parę kół w jedną stronę i parę kół w drugą stronę, miękkie łokcie. I teraz zatrzymaj się, podwiń palce i wepchnij się pies głową do dołu. Dwa razy dociskasz i z powrotem wchodzisz na palce. Dociśnij, dociśnij, wejdź na palce. Dłonie nas mocno odpychają od maty, biodra pchamy do góry. Przez klęk podparty zaczynamy sobie wykonywać koła naszymi barkami. Jakbyśmy się tutaj zapadali. I później w drugą stronę. Cały czas te miękkie łokcie, nie przeprostowujemy ramion. I zaczynamy sobie już nasz trening. Zabierz jeden hantelek. Dłonie pod barkami i kolana pod biodrami. Na wdechu wydłuż nogę, wydłuż rękę i z wydechem łokieć do kolana, zaokrąglamy plecy. I wdech, nosem wydłuż, z wydechem dociągamy. Druga dłoń cały czas mocno odpycha nas od maty i cały czas centrum aktywne. Z kolejnym powtórzeniem zatrzymaj rękę, nogę wydłużoną. Wdech, dotknij dłonią stopą maty i wydech góra. Na wdechu opuść i z wydechem wynosimy nogę i nasze ramię. Staramy się cały czas skupiać, aby była jedna długa linia. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. I teraz wykonywać pulsacyjny ruch. Mocniej unosimy rękę, nogę. Jeszcze 3, 2, 1. Zatrzymaj i trzymaj. Mocniej wyciągnij rękę z barku, nogę z biodra i wróć klęk podparty. Zmieniamy i zaczynamy pracę na drugą stronę. Na wdechu wydłuż nogę, wydłuż rękę i z wydechem dociągasz. Cały czas biodra bezpośrednio patrzą nam tutaj w matę. Jak dociągamy łokieć do kolana, pępek idzie nam do kręgosłupa. Z kolejnym powtórzeniem zatrzymaj rękę, nogę wydłużoną, opuść nogę, rękę i wydech góra. Wdech dotknij i z wydechem wynosimy do góry. Cały czas myśl o tym, żeby żebra były zatopione.
I teraz zatrzymujemy i pulsacyjny ruch mocniej do góry. Noga cały czas wyprostowana w kolanie. I teraz zatrzymaj, mocniej pociągnij ręką przód, nogą tył, wdech i z wydechem klęk podparty. I zabierz teraz hantelki w obie dłonie, tak żeby złapać sobie je w piąstki. Wyjdź do pozycji planku, jedna długa linia. Weź wdech i teraz na wydechu cofnij biodra do góry. Wdech plank i wydech, cofasz biodra do tyłu. Jeszcze jedno powtórzenie, wypchnij i wróć do pozycji deski. Hantel prawa ręka, przełóż do lewej nogi, wróć. Lewa i wróć. Po jednym razie jeszcze. Zabierz hantel, wróć. Zabierz hantel i wróć. Zatrzymaj się, pozycja planku i teraz jeszcze raz biodra tył i plank. Prawa ręka zabiera i do lewej nogi wróć. Lewa i wróć. Chcesz tylko zbliżyć hantel do nogi i z powrotem wrócić do planku. Jeszcze po parę powtórzeń trzymaj centrum aktywne. Dolne żebra w klatce piersiowej. Wróć po jednym powtórzeniu. Dotknij i wróć. Dotknij i wróć. Jedno minimalne zejście do pompki i wypchnij się. Tym razem zatrzymaj się i trzymaj czubek głowy, wyciąga cię przód. Mocno całe ciało aktywne. Jeszcze dwa. I wypchnij się góra. Przez klęk podparty schodzimy sobie do dołu i przenieś teraz swoje ciało tak, żeby zejść do leżenia przodem, czyli do leżenia na brzuchu. Wydłuż prawą, lewą nogę, żeby były symetryczne. I z wydechem ręce góra, na wdechu dół, wydech nogi góra i dół. Pracujemy sobie w dwóch płaszczyznach. Najpierw idzie góra, później idzie dół. Przygotuj się do cięższego ćwiczenia. Zaczynamy wykonywać tutaj pełniejszą wersję The Swan Dive. Nurkujemy, idą ręce, wracasz, od razu idą nogi. Cały czas ciało jest aktywne, pośladki do siebie dopięte, mocno, dolne żebra schowane w klatce piersiowej. Zacznij wygaszać ten ruch i wyjdź sobie do klęku podpartego. Wsuń swoje łokcie pod barki, tak żeby łopatki były oddalone i przejdź sobie do pozycji deski. Łokcie chcemy rozstawić taką literkę E, żeby nie były pod naszymi barkami. Na wdechu zacznij zapadać się pomiędzy swoimi łopatkami. Z wydechem wypychasz się, wychodzimy do góry. Wdech, zapadasz i z wydechem wychodzisz. Cały czas trzymaj mocno centrum aktywne, kręgosłup neutralnie ułożony. Głowa nam nie opada, idzie równo z kręgosłupem. Przypominam, wdech nosem i wydech ustami.
Z tym powtórzeniem zostań w pozycji planku i trzymaj. Czubek Twojej głowy wyciąga Cię do przodu, mocno pośladki dociśnięte, żebra schowane, spokojnie oddychasz i kolana przechodzą na matę. I teraz wychodzisz do góry, wypychasz się i przejdź do siadu na swoich pośladkach, przenosząc nogi przed siebie. Prostujemy prawą, lewą nogę i wyciągamy pośladki, chcemy siedzieć na kościach. Ręce wydłużasz przed klatkę piersiową, stopy spointowane. Wdech, przechyl ogon, zaczynasz kręg po kręgu schodzić do odłożenia ciała. Ręce za głowę, wdech, broda do mostka, kręgosłup do maty, literą C wychodzisz i otwierasz klatkę piersiową. Na wdechu przechylasz ogon, schodzimy trzymając dolne żebra w klatce piersiowej. Z wydechem wychodzisz, otwierasz klatkę piersiową taką literką C. I pracujemy cały czas centrum aktywne. Przy odkładaniu ramion za głową pilnuj, żeby tutaj brzuch nam się nie luzował. Cały czas takie 30% chce być zaangażowane. Wdech, unieś ramiona, broda do mostka, idź przód i ręce do góry. Z tym powtórzeniem zostań na macie i odłóż dłonie za głowę. Klatka piersiowa otwarta, wdech, broda do mostka, łokcie bliżej siebie, ciągnij czołem do kolan i fleksuj stopy. Wdech, point nogi, proste plecy, na prostych plecach idź do tyłu, kąt rozwarty, podwiń ogon i kręg po kręgu schodzimy dół. Wdech, daj brodę do mostka, łokcie delikatnie do siebie, zaokrąglaj plecy. Flex stopy, czoło do kolan. Otwórz klatkę piersiową, wyprostuj plecy, stopy point. Schodzisz na prostych plecach i zaokrąglamy. Kręg po kręgu odkładasz się na matę i otwierasz klatkę piersiową. Przy wychodzeniu pamiętaj, nie odkładaj klatki piersiowej na nogi, a staraj się cały czas tutaj myśleć o tym, żeby tą talią ciągnąć do tyłu. Z tym powtórzeniem zatrzymaj się już na macie i przenieś ręce wzdłuż ciała. Ugnij nogi w kolanach i wynieś je do pozycji stolika, wyrzuć biodra do góry, tak żeby tutaj wyjść do jednej długiej linii ze swoich nóg, które są spointowane. I teraz zacznij uginać kolana, stopy połączone, kolana na boki i z wydechem wynieś nogi do góry. Tylko jeszcze jedno powtórzenie. Zatrzymaj się, przenieś swoje nogi za głowę, sfleksuj stopy i ręce idą na prawą nogę. Lewa noga idzie nam na wdechu do góry, stopa point i stopa flex, jak z wydechem wracasz. Przenieś dłonie, druga noga do góry, stopa flex i wracamy z powrotem na matę. Cały czas trzymaj tutaj żebra zatopione w klatce piersiowej. Jesteśmy tylko i wyłącznie na barkach. Oderwane tutaj plecy od maty.
I teraz ręce wzdłuż ciała, nogi wynosimy ponownie do góry. Jedna noga idzie nam do dołu, druga zostaje w górze i z wydechem zmień. Obie stopy spointowane. Jeśli jest za ciężko, możesz zsunąć swoje dłonie pod biodra. Przenosimy. Nie opuszczamy nogi za nisko, chcemy stworzyć kąt prosty pomiędzy naszymi nogami. Broda patrzy w mostek, aby szyja się tutaj rozciągała, tak żeby nie tworzyć w niej niepotrzebnych napięć. Połącz nogi, ugnij je w kolanach i kręg po kręgu schodzimy na matę, od razu przechodząc do pozycji The 100 i zaczynamy pompowanie. Wdech 2, 3, 4, 5, wydech 2, 3, 4, 5. Nogi są wyprostowane i połączone stopy razem. Górna część łopatek oderwana od maty, cały czas kręgosłup doklejony i pracujemy sobie z nogami wydłużonymi. Jak jest za ciężko, możesz wynieść nogi delikatnie wyżej. Cały czas trzymaj mocno centrum aktywne, pamiętamy to 30%. Najważniejsze, nie wstrzymuj oddechu. Całe ręce nam tutaj pracują, wykonując pompowanie. Wdech 2, 3, 4, 5, wydech 2, 3, 4, 5, wdech 2, 3, 4, 5, wydech 2, 3, 4, 5, wdech 2, 3, 4, 5, wydech 2, 3, 4, 5, wdech 2, trzymaj, trzymaj, dasz radę. Ostatnia dziesiątka, wdech 2, 3, 4, 5, wydech 2, 3, 4 i 5. Prawe kolano do klatki piersiowej, single leg stretch. Przyciągaj naprzemiennie raz jedno, raz drugie kolano do klatki piersiowej. Mocne dociśnięcie, stopy spointowane. Ostatnie 3, 2, 1. Dociągnij jedno, drugie kolano do klatki piersiowej i powoli zejdź nogami na matę.
Pięty 20 cm od pośladków, rozstawione szerokość bioder. Ręce wyciągnij do sufitu. Wdech, przyklej odcinek lędźwiowy do maty. Wydech, wychodzimy góra. Wdech w górze i z wydechem kręg po kręgu wklejamy pieczątki w matę. Czyli na wdechu pozbywasz się tej szpary spod kręgosłupa. Z wydechem, jak wynosimy pośladki, jeden dociska w drugi.
Dolne żebra zatopione w klatce piersiowej. Jeszcze jedno powtórzenie. Góra, wdech w górze i z wydechem od górnej części po odcinek lędźwiowy i po pośladek idziesz w dół. Z tym powtórzeniem blokuj pośladki w górze i z wydechem odrywasz piętę od maty, na wdechu przyklej. Wydech odklejasz i wdech doklejamy. Cały czas jeden pośladek dociska do drugiego, nie opadamy, ręce wyciągamy do góry. Przypominam, wdech nosem i wydech ustami.
Jeszcze 2. 1. I teraz zaczynamy pulsować naszymi pośladkami. Luzuj, dopinasz, luzujesz, dopinasz. Tak, żeby cały czas pracować mniej więcej do połowy długości. I teraz zatrzymaj, ręce zaczynają nam iść przód i tył. Wyobraź sobie 2-kilogramowe ciężarki na swoich nadgarstkach, dłonie otwarte, ręce wyprostowane. Cały czas szeroki gorset zapięty na talii. I teraz powoli wróć jedną, drugą ręką, schodzimy sobie kręg po kręgu, doklej pięty do maty. I teraz chwila przerwy na złapanie oddechu. Możesz dłonie położyć tutaj na swoim brzuchu. I teraz wyprostuj swoją lewą nogę, prawa idzie nam do góry, dłonie na biodra. Na wdechu zacznij rysować koło do dołu i z wydechem noga idzie do góry. Z kolejnym powtórzeniem najpierw przetnij wewnętrzną część swojej drugiej nogi i z wydechem wychodzimy bokiem. Barki cały czas odłożone na matę, rozluźnione, druga noga doklejona. Z tym powtórzeniem teraz zatrzymaj swoją nogę w górze i odłóż dłonie pod swoim udem. Zaczynasz się powoli wspinać po nodze, tak żeby przenieść dłonie na kostkę i otworzyć klatkę piersiową. I wdech, broda do mostka, powoli zejdź i dociągnij prostą nogę bliżej siebie. Wdech, broda, mostek, wspinamy się, otwórz klatkę piersiową. Skup się na tym, aby barki były oddalone od uszu i żebra zamknięte w klatce piersiowej. Z tym powtórzeniem zatrzymaj się, dodaj drugą nogę. Na wdechu idziemy łopatki i z wydechem, jak wychodzisz tutaj do góry, lekka literka C. Wdech dół na łopatki i z wydechem rośniemy do góry, otwieramy klatkę piersiową. Wdech dół i wydech góra. I teraz zatrzymaj się, trzymaj, odstaw teraz swoją lewą nogę ponownie. Tutaj łapiemy za prawą, przetaczamy się do odłożenia na łopatki i wydłuż drugą nogę. Z wydechem zaczynamy dociągać naprzemiennie, raz jedną, raz drugą wyprostowaną nogę do klatki piersiowej. Najważniejsze, dociągasz nogę do klatki piersiowej, nie klatkę piersiową do nogi. Obie stopy spointowane, poprzez ugięcie łokci poczuj mocniejsze rozciągnięcie tylnej części. Zatrzymaj się na lewej i powoli schodzimy do dołu. I to samo. Na wdechu noga idzie nam do dołu i z wydechem rysuj koło góra. Barki rozluźnione.
I drugi pośladek jest wklejony w matę. I teraz dłonie pod pośladek i zaczynamy się wspinać do góry, dłonie na kostkę. Otwierasz klatkę piersiową. Weź wdech, broda do mostka i z wydechem powoli jak schodzisz do dołu i dociągasz wyprostowaną nogę do siebie. Wdech, broda, idziemy do góry, rośniemy, otwórz klatkę i powoli wracamy na matę. Z tym powtórzeniem teraz jak wyjdziesz do góry, zatrzymaj dłoń na kostce, dodaj drugą nogę, złap za kostkę. Teraz ugnij nogi i przełóż swoje ręce pod kolana. Z wydechem wyprostuj nogi i na wdech uginamy. Wydech prostujesz i wdech uginasz. Cały czas stopy są połączone i spointowane. Z tym powtórzeniem zatrzymaj nogi wyprostowane w górze i utrzymujemy tą pozycję. Barki oddalone od uszu, lekko mamy tutaj podwinięty ogon. I teraz ugnij nogi w kolanach, odstaw je na matę i wyprostuj nogi. Rozstawiamy stopy na szerokość maty, zadzieramy tak, żeby palce patrzyły do góry i wyciągamy pośladki. Zależy nam tutaj na prostych plecach, także czubek głowy wyciąga ciało do góry. Jeśli jest za ciężko siedzieć o wyprostowanych plecach, można delikatnie ugiąć nogi w kolanach. Ręce do litery T, z wydechem prawa ręka idzie do lewej nogi. Na wdechu wróć, wydech druga strona. Jak ciągniemy tutaj dłonią, staramy się małym palcem iść do małego palca u naszej przeciwległej stopy. Cały czas jak wracamy, barki oddalone od uszu. Ostatnie na jedną stronę. Ostatnie powtórzenie na drugą stronę. Wróć środek, dłonie odstaw pod barkami. Połącz nogi razem, tak żeby palce były spointowane. Z wydechem wyjdź do góry, zablokuj pośladki. I teraz na wydechu prawa noga wyprostowana góra i stopa flex wróć na matę. Lewa noga wydech i stopa flex wróć na matę. Klatka piersiowa cały czas jest tutaj otwarta. Mocno dłonie odpychają nas od maty i noga pracuje wyprostowana. Głowa nie opada.
I teraz powoli wróć swoimi pośladkami na matę, wyciągnij ręce do góry i z wydechem opadnij na sfleksowane stopy. Możesz dłonie odłożyć na śródstopie i zacząć delikatnie dociskać się, aby przejść dalej i poczuć mocniejsze rozciągnięcie.
Powoli rozwiń kręgosłup. I teraz zabierz swoją prawą stopę tak, żeby dociągnąć ją do naszego pośladka od zewnętrznej strony. Druga noga, czyli lewa noga jest tutaj wyprostowana, fleksuj stopy. I na wydechu idziemy do przodu, tak jakbyśmy chcieli zapaść się klatką piersiową pomiędzy nasze nogi. Tutaj głęboko oddychamy i staramy się wypuścić całe powietrze ze środka. Weź wdech, z wydechem zacznij wychodzić do góry i przejdź teraz swoimi plecami do tyłu, tak żeby odłożyć ciało na macie. Ręce wyciągasz za głowę i tak samo zostajemy, staramy się tutaj doklejać nasz pośladek do maty. Powoli zaczynamy wychodzić z tej pozycji, przełóż rękę i odepchnij się do góry. Wymieniamy teraz nogi, lewa stopa idzie nam do pośladka, prawa wyprostowana i z wydechem schodzimy sobie do przodu. Ciągniemy jak najdalej tutaj naszymi ramionami. I z wydechem powoli zacznij teraz wychodzić do góry i tak samo przechodzimy sobie plecami na matę. Wydłużamy ręce za siebie mocno, przeciągamy się, nogi cały czas zostają w tej samej pozycji. Weź wdech i teraz przenieś sobie jeszcze raz rękę tutaj do boku i wychodzimy do góry. I teraz przejdź sobie najpierw na kolana, rozstaw je szerzej i powoli zaczynamy schodzić sobie całym naszym ciałem do tyłu. Ręce tak samo wychodzą nam za głowę. Tutaj nie doklejamy kręgosłupa do maty. Powinniśmy poczuć, jak rozciąga nam się przód naszego uda. Ręce przenieś za głowę i wypchnij się jak najbardziej możesz, tak żeby poczuć, jak otwiera Ci się klatka piersiowa. Idziemy do góry, wdech. I na wydechu teraz powoli zacznij odkładać ciało na matę. Przenieś ręce, pomóż sobie wyciągnąć nogi, które chcesz otworzyć. Łączymy nasze podeszwy stóp i otwieramy biodra. Pozycja diamentu, spokojnie, głęboko oddychaj. Pomóż swoimi dłońmi zamknąć nogi, dociągając je do klatki piersiowej, zapleć i przejdź sobie do siadu skrzyżnego przodem w moją stronę. I teraz siedzimy na kościach, nasza lewa ręka sunie do boku i z wydechem skłon ciągniemy tutaj nad głową, delikatnie odpychając się od prawej ręki.
Weź wdech i z wydechem wyjdź, odstaw rękę. Druga strona, wdech i na wydechu ciągnij nad głową i odpychamy się od dłoni, która została na macie. Poczuj mocne rozciągnięcie i wyjdź do góry. I z tym powtórzeniem obie ręce do góry, połącz dłonie i na wydechu do klatki piersiowej. Dziękuję Wam pięknie za kolejny trening i zapraszam w następnym tygodniu. Także do zobaczenia. Pa, pa!